A zresztą komputer jest... Fajnie, że mówię do mikrofonu bez mikrofonu. Siemanko, dzisiaj składamy komputer. Każdy to już wie milion razy, ale zrobimy to troszkę inaczej w nawiązaniu do filmu poprzedniego, a więc będę mówił o moich wyborach i dlaczego takie są. Zapraszam. Zaczynam sobie dzisiaj od dwóch rzeczy. Wziąłem sobie specyfikację do ręki z wycenami. Taka jest dokładnie wycena, tyle zostanie pieniędzy za to wzięte. Żeby nie pomylić, tak, bo są dwa zestawy do składania. A druga, to jest bardzo ważne, dzisiaj więcej technikaliów, jeżeli chodzi o zrobienie komputera, poskładanie, aniżeli gadania tak jak ostatnio. To musi zrobione czysto. I tak, ja wiem, nie mam zawsze czysto na zakładzie. Często na zakładzie mam bałagan, zdaję sobie z tego sprawę, ale właśnie to, co robię teraz, to nie jest dla filmu. Przed każdym komputerem stacjonarnym ścieram blat, szukam sobie kawałka czystego miejsca. Jest sporo laptopów, sporo komputerów rozebranych na zakładzie. Co za tym idzie, czasami się zdarza, że jest bałagan, ale zawsze tam, gdzie składamy, ma być czysto. Choćby dlatego, że taką obudowę, jak tutaj położę, nierzadko jest tak, że trzeba nią przesunąć trochę. Będzie ziarenko piasku, sru, obudowa jest porysowana i już jest problem. Dobra, czyli jest tak. Dysk tutaj jest NQ790. O, już go nie ma, gdzie jest? Tu jest NQ790, to będzie nam potrzebne od razu. Czyli to nie. Procek jest 760, 7600 jest tu. Zasilacz tu mam teraz już jedną sztukę, bo resztę sobie wyniosłem. Ramy będą te. Fortis 5 Black, tu będą LEDy w tym wypadku. LEDy będą tanie, ale jednak LEDy dobrze zrobione. Płyta jest ta, bo to są dwie takie same. To sobie na razie odkładam. Grafika jest jeszcze w doręczeniu, ale za niedługo powinna być. Tu uderzenie, trzeba to zweryfikować. Nie, wszystko jest git. Dobra, pierwszy wybór, jedna z ważniejszych rzeczy to płyta główna. Nie są to płyty tanie, ale ja uważam, że to jest jedno z minimów, jakie trzeba spełnić, to jest ta płyta. Wyjmijmy ją. Tu mamy anteny do Wi-Fi, płyty mają Wi-Fi. Płyta, bo tamta druga dzisiaj nie bierze udziału. O co tu chodzi? To, co mówiłem w poprzednim filmie. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Tutaj gdzieś, tutaj jest karta. 4 sloty RAM, no to oczywiste. Płytę już znałem 5, czyli nowszy socket, bardziej rozwojowy. Chłodzenia na sekcji zasilania. Tu jest sekcja zasilania, jest ona chłodzona radiatorami i fajne, że to nie jest plastik, to też jest radiator, a więc sporo tego ciepła są w stanie oddać dyski M2. Tu jest pierwszy slot, Gen 5 już. Dysk jest Gen 4 akurat. W każdym razie to nie ma żadnego problemu. To są i tak, to do dysku za chwilę przejdziemy. Tutaj są jeszcze dwa sloty na dysk, czy tam trzy. Ewentualna rozbudowa jest tutaj jak najbardziej możliwa. Płyta sama w sobie bardzo solidna się wydaje, nie jest taka papierowa, biedna płyta. Wiem, że nie ma z tymi płytami problemu, raz mi się zdarzyła niesprawna, ale została wymieniona bez niczego. Pamięć RAM 32 GB, tak jak ostatnio też chyba mówiłem, 6000 MHz, CL30.
To jest taki podstawowy kit RAMów 2 razy 16 GB. Bardzo fajnie się w takich komputerach sprawdza. Wsparcie dla Expo, dla AMD. Nawet jeśli tego Expo nie ma, często te ramy wstają na swoich prędkościach, nie ma się z tym problemów, aczkolwiek fajnie jak to jest, wtedy mamy pewność, że nam to od razu się uruchamia. Procek, no to w tej cenie 5300, król opłacalności, to już sprawa jest jasna dla większości ludzi. Dysk. Te Lexary są bardzo dobre, bardzo mało awaryjne, dosyć szybkie. Mnie się jeszcze żaden nie zdarzył uszkodzony, w zależności od ceny bierzemy te 710, tutaj do innego kompa troszkę tańsza, bo tam był mniejszy budżet. Też całkiem dobry dysk, ale mówię, to całkiem przyjemne dyski. Nikt za to nie płaci, ale korzystam z nich cały czas. Nie, że je sponsoruję, reklamuję. I Seasonic zasilacz G12 650 W z certyfikatem Gold. Tak jak mówiłem, certyfikat nie świadczy o bezawaryjności, natomiast sama firma Seasonic bardzo dobra. Jeszcze mi się chyba jakieś większe problemy nie zdarzyły z tymi zasilaczami. Jakość wykonania tutaj jest bardzo wysoka. Obciążalność tych linii jest... Często te zasilacze przeżywają o wiele większą moc, mogą oddać niż producent deklaruje. Także to jest bardzo fajne. 5 lat gwarancji. Czyli jeszcze po gwarancji na całego kompa, której daje 2 lata, do jeszcze kolejne 3 lata działa tutaj gwarancja producenta. On nie jest modularny, ale my mamy na niego świetną cenę. Mamy dystrybutora bezpośredniego. One są na Morele po około 350 do 400 zł, gdzieś tam w jakichś sklepach internetowych, Morele, X-Kom i tak dalej. Ja je tutaj w tym wypadku sprzedałem za ile? Za jakieś 300 zł chyba, nawet bez kilku groszy. Bardzo fajnie wykonany, bardzo dobry zasilacz. Zwróć uwagę na obciążalność, to co mówiłem o tabliczkach znamionowych. 648 W na linii 12V, czyli no prawie że 650 W, 54 A. I to wierzcie mi, że ten zasilacz tyle odda i nic mu się nie stanie. Ten komputer jest odrobinę bogatszy niż zwykle. Tutaj mamy już Fortisa, a nie Ferę. I to jeszcze w wersji tej ARGB. Będzie to całkiem sensownie wyglądało przy tej okazji. Te płyty w wersji bez Wi-Fi są też bardzo dobre. Można je sobie kupić, jeżeli ktoś Wi-Fi nie potrzebuje. W tym wypadku już no, chcieliśmy, żeby to było zrobione. Tym bardziej, że jest to płyta wydana w wersji B650 Gaming X AX V2, wersja druga. Tak naprawdę nie znam szczegółów, dlaczego powstała wersja druga po pierwszej, ale zakładam, że coś było lepiej, a była różnica dosłownie 30 zł między nimi na hurtowni. Zakładam, że skoro powstała wersja nowa, to znaczy, że była ona potrzebna. Włożymy sobie procka. Tu należy teraz zachować ostrożność. Tutaj są bardzo cienkie blaszki, które można uszkodzić. No wiadomo, kto składa kompy, ten dobrze to już wie. Do tej pory dotyczyło to tylko Intela. Piny były w procku. AM5 podstawka zamieniła tą sprawę kilka lat temu swoją premierą. Zamykamy slot. To zabezpieczenie wtedy dopiero odchodzi i jest. Teraz będę chciał zestaw montażowy. Wysypiemy sobie to, bo to jest tak nieposortowane. To jest w woreczku i po gówno to jest woreczek, jak i tak muszę go otworzyć, wszystko wysypać i użyć tylko tych śrub, które potrzebuję.
Ten komputer daje bardzo fajną bazę pod ewentualną rozbudowę za kilka lat. Ale też samej wydajności na chwilę obecną mu oczywiście nie braknie. No wszystko jest tak, jak ma być. Tutaj spokojnie można z tego korzystać. Myślę, że spokojnie kilka lat wydajności nam tutaj ten komputer da. Skalpel może, żeby nie kusił losu, odłożę. Włożymy sobie dysk. Te dyski nie mają radiatorów, dlatego tutaj jest ten radiator i to chłodzenie je przykrywa. No najczęściej chłodzenia już na tych płytach są. Dlatego dyski kupuje się bez radiatorów. Są dyski, które mają radiatory, są dyski, które nie mają. Tu by się śrubeczka przydała. Jest takowa dostarczona z płytą. Zdarza się, że ktoś to wkłada bez tej śrubki, bo radiator to dociśnie, ale zgodnie ze sztuką śrubka raczej powinna być niż nie być. Tu odbezpieczamy folię, zakładamy sobie to i delikatnie też zakręcamy tutaj bez naciągania się. Hop, trzyma się. Dobra, teraz muszę sobie iść po IPę. Nie, IPA jest tu ze mną, ale poręcznik papierowy. Po co to jest? Po co ta IPA i ten procesor? Ano po to, że tym sposobem pozbywamy się ewentualnych tłuszczy. Alkohol rozpuszcza tłuszcz i różnych, powiedzmy, pozostałości po procesie produkcji i dotykania go palcami. To by mogło delikatnie utrudniać odprowadzanie ciepła. Tak samo tutaj ściągamy folię i sobie przecieram. No i teraz już ręka nie ma prawa tego dotknąć. Kładziemy pastę termoprzewodzącą. To jest zawsze tutaj milion nad tym rozwodów. Moim zdaniem z zestawu PT3 jak najbardziej jest w porządku. Nic jej nie brakuje. Robiliśmy testy. Tylko takie, za które nam nikt nie płacił, to jest ważne. Bo gdyby nam za testy płacili, to byśmy musieli mówić tak, jak nam płacą. Moim zdaniem jest git. Zwróćcie uwagę, że Fortis ma o wiele większą podstawę niż Fera. Też to bardzo dobrze świadczy o tym chłodzeniu. Ona ma być w tą stronę. No i teraz sobie na krzyż dokręcamy, żeby równo nam się rozłożył nacisk. Hops. Chłodzenie założone. Wentylator jeszcze założymy. Fluctus 140 ARGB. Tutaj się tych przewodów robi trochę więcej, bo są i przewody od samego wentylatora i od LEDów i tak samo tutaj są LEDy też, bo tutaj jest podświetlany pasek. Będzie to ładnie wyglądało, ale trochę bardziej upierdliwe w montażu. Dobra, damy go sobie może tak.
Zakładamy zestaw montażowy. Hop, często jak to składa ktoś pierwszy raz, czy tam jakiś taki powiedzmy domokrążca, do tego sobie dzisiaj jeszcze przejdziemy, to gnie nam tutaj te piny, nie? Nie wie jak to założyć dobrze i zawsze to jest poniszczone. Dzisiaj mam na poprawce komputer poskładany w domu i niestety, ale wszystko jest źle. Założono. I teraz to jest dosyć ważne. To jest element płyty głównej. Te cztery śrubki, te dwa mocowania. I muszą one wrócić do pudełka po płycie. Mamy tutaj zestaw, tak samo zaślepka, maskownica. Musi wrócić do pudełka po płycie. Mamy tutaj zestaw od chłodzenia. Gdyby ktoś chciał drugi wentylator, te spinki są potrzebne. Gdyby ktoś chciał przerobić na Intela, też część rzeczy może być potrzebna. Ten backplate z tego na pewno. Na inne podstawki jakieś takie egzotyczne, bo te gumy i tak dalej są takie bardziej egzotyczne. One są też, jeżeli by była potrzeba, no to będzie można ich użyć, tylko żeby nie zostały ukradzione, żeby nie zostały w zakładzie. Dlatego to tu, to tu, to tu, to tu. To zamykam. O, jeszcze kluczyk. Ja z niego nie korzystam podczas montażu, ale jest. To tu i wtedy to zamykam. To tu. No i ten kartonik, on właściwie nie jest konieczny, ale też tu. Pudełeczko po dysku też wraca do pudełka po płycie, tak jakby, żeby one się nie walały. Tak samo po ramie też tutaj schowam, żeby one się nie walały żeby się nie gubiły, nie? Bo one są małe. Takiego z procka to nie będę oddawał, procek był bez boksa kupiony, także to w ogóle nic nie robi. Tak samo reszta folii takich bezużytecznych, bo jest do wyrzucenia. A, jeszcze to też jest częścią zestawu chłodzenia, no ale dajmy to do pudełka po płycie, żeby było tam z tymi ważnymi rzeczami. Będziecie mi świadkiem, bo ostatnio przyszła rozbita obudowa z tej serii, ale wrócili kasę, także luz. Nie no, to jest raczej cała, a właśnie o dziwo... O, zajebiście. Zawsze ten strapen mi pęka. <laughs> O dziwo nie było pęknięte szkło, tylko tutaj gdzieś coś, taka dziura była, nie? Może wam wrzucę zdjęcie, jak znajdę. Signum 300 ARGB. Mówiłem o tej obudowie już w filmie, natomiast tutaj chcę też podkreślić to właśnie, że ona jest nie taka najtańsza, ale też to nie jest sama blacha. Stoi tam obudowa Fury czy coś tam właśnie od klienta i to jest katastrofa. To jest milion razy lepsze, co nie jest to wcale najwyższa półka. Pierwsze co to w takiej obudowie musimy, chociaż może nie, bo jeszcze pierwsze co, właśnie przez to szuranie należy zawsze czyścić blat, no bo czasami szurałbym jak najmniej oczywiście, ale czasami nie macie wyjścia, no.
Trzeba delikatnie przesunąć i jeżeli to by leżało jakieś ziarenko piasku, to jest katastrofa. Jest rysa, szrama, nie ma już z tym co zrobić. Jedynie co to... No nie ma co zrobić. Właściwie to nie ma. Wymienić panel, bo tego nie zapolerujecie, tego nie pomalujecie, będzie się różniło.
To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego srebrnego pomalować. Co to jest?
Nie pomyliłeś. To jest Amelion.
To już zostanie ta skaza z wami na zawsze. To chcę zrobić, to chcę zrobić, to chcę wyjąć. To akcesoria montażowe. A zresztą ja te klatki i tak zawsze demontuję, bo one tutaj są po nic niepotrzebne, tych dysków 3,5 calowych tutaj raczej nikt montował nie będzie. Zresztą klatkę też oddaję, także w razie czego można sobie to zamontować. Hop, tutaj mamy jeszcze cztery śrubki, dwie śrubki, cztery śrubki, dobrze mówię. Na bok i do góry. To można sobie tu włożyć, natomiast będzie się, może chcieć się rozjeżdżać, bo to się może rozgiąć w każdej chwili. No ale cóż. Dobra, teraz możemy wrócić do góry sobie tutaj obudowy. I pierwsze co to musimy ustalić, ile nam śrub jest potrzebnych. Raz, dwa, trzeciej. Tutaj brakuje tulei. Raz, dwa, trzecia w rzędzie i raz, dwa, trzecia w jednym rzędzie. No, standardowa sytuacja. Trzy tuleje montażowe gwintowane do płyty głównej musimy wkręcić. Jak ktoś tego nie wkręci, to płyta główna będzie źle zamontowana. Dlatego jest taki kluczyk, żeby tego nie męczyć kombinerkami. Jego się zakłada i normalnym, tradycyjnym wkrętakiem typu Phillips się dokręca. Hops, hops, hops. I takim dobrym nawykiem jest przelecieć resztę tych tulejek i wszystkie podokręcać, bo potem przy demontażu, jakby któraś była luźna, śruba się dokręci, ale przy demontażu wykręci się razem z tuleją. Jakby ktoś chciał płytę wyciągać kiedyś. To takie potem wredne jest. Co wam mogę obiecać, to to, że z tych zaślepek montażowych, tych śledzi, slot drugi musimy wyłamać. To od razu sobie to zrobię, bo drugi zawsze jest przy takiej konfiguracji do wyłamania, a pierwszy albo trzeci jeszcze w ostateczności, bo zawsze są dwa do zlikwidowania. No zawsze są dwa potrzebne do wyjęcia. Pierwszy jest odkręcany, reszta jest wyłamywana. Na razie nie wyłamuję, żeby nie wyłamać niepotrzebnie. Hops, za chłodzenie sobie płytę wkładamy. Pasuje na wszystkie otwory montażowe idealnie. Ono tak musi kliknąć, wpaść, bo jeden tutaj w tej obudowie jest taki wystający, który ją po prostu złapie. No trzeci musimy też wyłamać. Jak wyłamujecie, to bardzo ostrożnie. Można uderzyć w płytę, znam taki przypadek. Ten śledź wypadając uderzył w płytę, porysował płytę. Dlatego raczej ciągniemy do góry niż w dół. Jak do góry wyciągniecie, to wszystko będzie dobrze, ale grafika to i tak jest temat dalszy.
Dobra, teraz etap taki najważniejszy przed kablami jeszcze, to jest przykręcić tą płytę oczywiście. Zaopatrzyłem się w śrubokręt lepsiejszy, z magnesem. Tutaj w ogóle jest bardzo ważne ustalić, które śruby, bo nie zawsze mamy dwa wyjścia tak naprawdę, może trzy, jeżeli producent jest jakiś dziwny. Ta albo ta. Najczęściej jest ta, aczkolwiek zdarza się, że te śruby, te wkręty wchodzą do płyty, to zależy od producenta. Jeżeli nie wiecie, to sobie po prostu to sprawdzajcie w instrukcji, albo poczujcie, jeżeli ma być tamta większa, a dajcie mniejszą, to ona się nie dokręci, będzie się w koło kręciła. To po tym to poznacie. Natomiast ta duża do za małego się w ogóle nie wkręci, jeżeli wkręci to z takim oporem, że aż niszczy płytę. Każdy powinien się raczej zorientować. Powinien, nie powinien, no jeżeli nie ma doświadczenia, to się może nie zorientować.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan.
Dobrze poukładane kable charakteryzują się tym, że można położyć blachę, zamknąć obudowę bez żadnego naciągania się. Takie jest moje zdanie, ale są oczywiście obudowy, w których zrobić tego się nie da poprawnie i nie ma się czemu dziwić, bo są wąskie, ciasne i wszystko jest źle, ale w tym wypadku jest to zrobione wszystko git. Zakręcamy sobie śrubeczki. Nie ma jeszcze grafiki, czekam na dostawę, ma być dzisiaj. Franek czeka na komputer. Przewód tutaj sobie wypuściłem z zasilania grafiki. Reszta no jaka jest, tak, jak widzicie, taka jest.
W miarę starałem się pochować, jeszcze może tutaj trochę powalczyć z tymi przewodami. Poza tym jest wszystko ok. Próbuję sobie go odpalić na razie. Zobaczymy, żeby już przyspieszyć proces instalacji systemu. Już system jest zrobiony, bo to jest zintegrowana grafika, ale w międzyczasie przyszła nam karta. No i co, 4060 Ti w wersji 8 GB. I faktycznie wersja 16 GB jest totalnie nieopłacalna. A ta ósemka, no cóż, powinno być ok. Ktoś powie, że Radeony, faktycznie ja tych Radeonów też trochę użyłem w tych tanich budżetach, ale no jedno, co je boli bardzo, no to niestety, ale piszczące cewki, z którymi nic się nie da zrobić, no to jest katastrofa. Te karty są bardzo małe, nie ma się czemu dziwić, no tu są jeszcze folie. Folię oczywiście należy zdjąć. Odbezpieczamy slocik. Jest karta na miejscu. Tu sobie przewód wyprowadziłem wcześniej. Tutaj tak naprawdę zrobimy klientowi jeszcze 100 zł rabatu, bo ta karta udało się kupić taniej niż była na wycenie. Czasem ktoś się płoszy, że o matko, ile on na wycenie dał, co on taki drogi, no bo ja muszę być pewny, że nie stracę nad tym, a nie zawsze wszystko się uda zdobyć. Po prostu karta się trafiła gdzieś tam na innej hurtowni stówkę taniej i jest to tak policzone, nie? Bo czemu by mieć przypłacać? Zakręcamy na dwie śrubki tym razem. Ostatnio miałem klienta, co miał nie te śrubki wkręcone, ta grafika nie była przykręcona w ogóle. Mamy już większość roboty zrobioną, tak? Bo komputer jest uruchomiony, komputer jest skończony system i tak dalej. Znaczy skończony, teraz jeszcze skończymy sobie sterowniki do karty. No ale powiedzmy, że on dzisiaj stąd będzie już wychodził bez niczego. Ładny jest, bardzo ładny, podoba mi się. Te LEDy tutaj robią robotę. To, że to jest jeden producent, to jest takie fajne. Bardzo ładne chłodzenie ten Fortis w wersji Black. No i mamy elegancko system skończony. I co ważne, mamy program Gigabyte Control Center. Tutaj jest zintegrowany RGB Fusion, tym też jest Fan Control zintegrowany, można jak najbardziej korzystać. I teraz co? Przy dobrze skonfigurowanym kompie tu przytrzymujemy 3 sekundy, one się gaszą. Kolejne 3 sekundy włączają synchronizację z RGB Fusion i od tego czasu możemy sterować właśnie z tego poziomu. I teraz wybierając sobie na przykład static, możemy wybrać z palety kolorów RGB. Nie wiem, czy to naraz mogę pokazać, może mogę. Zielone, czerwone, Białe i wszystkie ich pochodne. No ale właśnie efekt taki jak puls, flash, jakiś cycle, deflash. No tu mamy już przecuda jakieś tam powiedzmy shaking i tak dalej. No tego tutaj trochę jest. Jakieś takie shurikeny. Jeszcze sobie tak profilaktycznie lecimy z obciążeniem. Zawsze robimy testy jakieś obciążeniowe grafiki i procesora jednocześnie. Tutaj też jestem ciekaw temperatur. Na zakładzie jest dosyć zimno, także on ma tutaj idealne warunki, ale no, trwa to parę sekund na razie, 55 stopni na procku. Musi to chwilę pochodzić, no bo jesteśmy ciekawi tego właśnie, czy to będzie, czy wszystko ok, czy komputer jest stabilny, tak? Bo te temperatury możemy sprawdzić dosyć szybko, bo on powiedzmy osiągnie maksymalne temperatury w ciągu 5 minut, to tak z 15-20 minut furmarka, włączenia, wyłączenia go też przy zmiennym obciążeniu często destabilizuje się jakiś komputer, gdyby miało być coś nie tak. Warto to sprawdzić, czy XMP działa poprawnie, czy tam Expo, jak kto woli. No, trzeba o tym pamiętać, trzeba to dobrze zrobić. Trzeba to dobrze przetestować. Czy zwróćmy uwagę sobie na temperaturę GPU. Samo GPU 59 stopni, GPU hotspot 77, to najczęściej jest sekcja zasilania. No jest ciepło, ale bez, powiedzmy, nie ma problemu żadnego tutaj z tym, bo to jest pewne obciążenie, a też jakby no karta nie przyspiesza jakoś szczególnie mocno, a więc nie jest jej za gorąco. Także należy to oczywiście zostawić, tym się nie przejmować. Trochę jeszcze kręcąc tutaj, zmieniając krzywą wentylatorów, powiedzmy teraz zamknąłem szybę. 61 stopni, 60% pracy wentylatora tego na CPU i właściwie krzywa bardzo podobna dla System 3, czyli to są wszystkie wentylatory w obudowie podłączone pod jedno złącze. One są też brane z CPU, Monitoring Point, dlatego będą przyspieszały razem z temperaturą procesora. Jest bardzo cicho, 61 stopni to nie jest wcale zła temperatura. Pewnie by jeszcze spadła, gdy wyłączymy test grafiki, no bo w całej obudowie będzie panowało chłodniejsze warunki, tak? To szybciej zostanie przetłoczone. Teraz wyłączyłem obciążenie i patrzcie, jak szybciutko sobie to spada. Jest dla ucha bezgłośnie, jest mega dobrze. Zaleta dużego chłodzenia o dużej powierzchni cieplnej jest taka, że ono nie będzie takiego dziwnego, charakterystycznego dla małych chłodzeń efektu przyspieszenia i zwalniania. Co mam na myśli? Takie małe chłodzenia, gdzie nie mają gdzie temperatury dobrać, zanim ruszy wentylator, to już zdążą się zagrzać. Czyli włączyłem sobie przeglądarkę, włączyłem sobie YouTube'a. Siłą rzeczy jakieś tam obciążenie Małe, ale będzie. I żeby nie było takiej sytuacji, o proszę. Reklama. Tylko by się dorobić chciał. Nie ma tego efektu, że to już, że tak szybko wędruje nam to tak mniej więcej słychać wentylatory w takich sytuacjach. No to na szczęście tutaj tego nie będzie. Zasługa jest to dużego chłodzenia. Boksy bardzo często tak mają. Widzicie, tutaj jest stabilnie.